Witam, tu Aristejo na Lodowej Wyspie. W tym odcinku zajmiemy się rozpoznaniem nowej lokacji. Może zaczniemy od twierdzy gryfów. Tutaj. Oj, musimy uważać, podchodzą. Może nawet odczekam. A czy dałoby się to porwać? O, nawet. <laughs> Czy ja miałem tu jakiś szans? A! Mógłbym, ale na razie nie. Pogadajmy. Sirran. Witaj, człowieku. I jestem Sirran, przywódca gryfów na tej wyspie. Co cię tu sprowadza? Gryfy tutaj, na lodowej wyspie? Zawsze myślałem, że gryfy żyją jedynie w Arlanii. O, ma sklepik. Tak było. Do niedawna, człowieku. Ale wtedy nie umarli, zaczęli pojawiać się w Arlanii. Zajęli nasze ziemię, okradli nasze gniazda, potłukli nasze jaja. Walczyliśmy z nimi, ale żywych trupów zawsze było więcej. Zebrałem więc tych, którzy wciąż mieli dość siły i przylecieliśmy tutaj. Niestety, nawet tu nie odnaleźliśmy spokoju. Co się stało? Ta wyspa zawsze należała do lodowych smoków, a tych nie cieszy nasza obecność. Póki pozostajemy w zamku, nic nam nie grozi, ale gdyby któreś z nas spróbowało założyć gdzieś gniazdo, smoki natychmiast by zaatakowały, zniszczyły je i zabiły jego obrońcę. Chciałbym poprosić cię o pomoc, człowieku. Jasne, pomożemy. Nieopodal znajduje się zamek smoczycy Massalatrix. Ach, te imiona smocze są straszne. To ona włada tymi ziemiami i wszystkie smoki są jej poddanymi. Jeśli przekonasz ją, by wzięła mój lud pod opiekę, dałoby nam to szansę na życie w pokoju. Jak niby mam to zrobić? Po prostu iść tam i z nią pogadać?
No dobra, niech będzie. Chcemy pomagać. Dam ci skrzynię ze skarbem, zapieczętowaną specjalnym magicznym zamkiem. Zabierz ją do Massalatrix i powiedz jej, że to dar ode mnie i że w przyszłości ofiaruję jej więcej. W zamian poproś ją, by wzięła nas pod swe skrzydła. Mógłbyś to zrobić? Oczywiście, Sirranie. Możesz na mnie liczyć. Doskonale. Oto klejnoty dla Massalatrix. Gryf podaje ci wielką skrzynię. Będę czekał na twój powrót, człowieku. Może chciałbyś mnie o coś zapytać, nim wyruszysz na spotkanie ze smoczycą. Właśnie, pokaż mi. Znaczy, możesz mi pokazać, co masz na sprzedaż? A, to nie będzie raczej dla mnie zbyt ciekawe. Nie mam w armii gryfu, więc... To mogło być fajne, ale na razie nie. Podejrzewam, że tu musimy się udać. W końcu dokądś ta lokacja nas doprowadzi. Silny wiatr rozdziera niebo, przeszywając cię zimnem do szpiku kości. Na darmo próbujesz skierować swego wiernego rumaka w powietrze, lecz zajadłe wiatry tylko czekają, by rzucić go na ostre skały. Uświadomiwszy sobie bezcelowość i niebezpieczeństwo prób, rezygnujesz z walki. Aha, czyli rozumiem, że nie polatamy. No nie działa, nie działa. Czy tu? No tu widzę, ale... O, tu chyba coś jeszcze jest. Aha, dokładnie nic. To jest pewnie mostek, który widzieliśmy. Będąc po drugiej stronie tej góry. O, skrzynka. A, magiczny kryształek. O, nie, nie, nie walczymy. Smoki. I to z bohaterem. O, sobie tu pójdzie, no to ja mogę tutaj. Ta, ach, wiewiórka, się wystraszyłem. O, <laughs> nie, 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 nie. Kolejny bohater. O nie. A dokąd mnie to... O, runka, runka, runka. Oj, oj. Trzy armie? Mam nadzieję, że mnie tu nie zauważy.
Przebiegnę tu. O! Niebieskie jajka. Jajo lodowego smoka. Może od razu przeszukam. O, tu jest w razie czego możliwość w kółeczko. Tutaj coś jest. O, tu jest coś fajnego. Kamienny ołtarz, symbol pradawnej wiedzy. Więcej many! Super. Warto było tu przyjść. Czy tu jest coś zakopane? O, nie, nie, nie podchodzimy. Dobrze, ale co to jest? Aha, to miałem do niej dotrzeć. Teraz pytanie, będzie walka, czy nie będzie walki? Zagadajmy. Witaj, człowieku. Podziwiam twoje męstwo. Witaj w mych skromnych progach. Jestem Massalatrix, królowa wyspy lodowych smoków. A ty kim jesteś, dzielny człowieku? Jestem Olaf, syn Tormunda. O, potężna i pięknie łuskowata Massalatrix. To takie słodkie. Potrafisz używać zgrabnych pochlebstw. Olafie, synu Tormunda, miło mi je słyszeć. Powiedz, co cię tu sprowadza? A, sklepik ma. To fajnie. Przybywam na prośbę gryfa Sirrana. O, doskonale. Łuskowata mas. Nie, no ja będę skrótem mas. O, tak będzie lepiej. Tego pierza z tego głupca? A czego on ode mnie chce? Przysyła ci te dary, o straszna mas, i pokornie prosi cię o przyjęcie go pod swoje skrzydła. I dajemy skrzynię klejnotów. Smoczyca otwiera skrzynię jednym szponem i uważnie ogląda jej zawartość. Pokornie prosi, powiadasz, pierzasty bez wątpienia ma gust. Jeśli w przyszłości będzie mi przysyłał takie podarunki, wezmę go pod opiekę, powieś tę chorągiew na jego zamku. Będzie sygnałem dla moich smoków, żeby zostawiły w spokoju zamek i jego pierzastych mieszkańców. Ciężko się to czytam. Dziękuję. Białozębna mas. Dopilnuję, by twoje polecenia zostały wykonane. Bierzemy sztandar. O właśnie, zobaczmy, co ma w sklepiku. O.
To jest ulepszona peleryna maga już. Plus 20 do many, ale ja mam coś chyba fajnego. To... Nie no, to nie chcę. Aha, to tam magiczna receptura. O właśnie, ja coś takiego noszę. Smoczy płaszcz. Można tu kupić smoki lodowe, zielone i czarne. A co tu mamy? Portal demonów to nie chcę. Grom dźwiękowy. Nie znam tego. Ogłuszający grom. Zadaje fizyczne obrażenia celowi oraz otaczającym jednostkom i odrzuca ich od strefy wybuchu. Jednostki znajdujące się pod działaniem efektu mogą także zostać ogłuszone. Dość ciekawe. Dobrze, ale my chcemy cali i zdrowi wyrwać się stąd, co będzie dosyć trudne, bo smoki blokują tutaj. Ile? 62 zielone smoki? 24 czarne. No przecież to jest masakra. O, proszę tutaj za mną. W sumie powinienem zbadać jeszcze te wszystkie ścieżki. Mam nadzieję, że się w coś nie wkopałem. O, tutaj coś jest. Nie, nic nie ma. Tutaj kryształek. Oj. Słabo widać, ale coś jest. Trująca chmura. Nie wiem, co to jest. Tu jest jakieś rozejście. A zaraz, zaraz, tutaj chyba coś jest. Aha. Tylko tu jest tak biało, że mogę przegapić coś, co na przykład zostało zakopane. Czyżby droga wolna? O, tu jest ten mostek. No powiedzmy, że zbadałem teren. Daleko są, dobrze. To możemy spokojnie tutaj porozmawiać. Powróciłeś, człowieku. Powiedz proszę, co rzekła Mas? Smoczyce uradowały twoje klejnoty, Sirranie, podobnie jak obietnica otrzymania kolejnych. Zgodziłaś się wziąć was pod opiekę, wywieźć tę flagę nad zamkiem. No dajemy smoczy sztandar. To znak, że nie wolno was atakować. A i proszę, mów mi Olaf. Olafie, pozwól mi wyrazić serdeczną wdzięczność w imieniu wszystkich gryfów. Teraz wreszcie możemy osiedlić się na lodowej wyspie. Proszę, oto twoja nagroda. Kasa i doświadczenie. Dziękuję, Sirranie. Jest coś jeszcze, czego byś chciał? Proś, o co tylko chcesz. A, to ja mam. Do sklepu zajrzeć. Pewnie nic się nie zmieniło, co?
Czy tu jest coś ukryte? Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym jeszcze się tu pokręcimy, bo chciałbym jednak pozbierać wszystko, co tutaj zalega na ziemi.